Woreczek 5 groszy 2014, cena 150 zł, równo rok temu zakupiony za 80 zł, prawie 100% zysku na przestrzeni roku. Witajcie. I tak jak na wstępie, równo rok temu zapłaciłem 80 zł za woreczek pięciogroszówki 2014 roku o najniższym nakładzie 15 milionów sztuk. Ostatni rocznik wybity Mennicy Warszawskiej, wzorem Mennicy Warszawskiej. Później mamy już wzór inny. Woreczek zakupiłem za 80, dzisiaj cena 160, czyli 100% zysku, 100% wzrostu ceny w skali roku. Jest to bardzo dużo, jak na pięciogroszówkę. Widzimy tutaj znaczny popyt i wzrost ceny na rynku. Jeżeli zapłaciłem za to 80 zł, a teraz 160, to teoretycznie jestem do przodu 80 zł, gdybym to sprzedał. Oczywiście traktuję tą pięciogroszówkę 2014 jako rodzaj inwestycji i czekam na dalszy wzrost cen. Ten woreczek są to moje takie akcje na giełdzie. Tutaj inwestujemy w woreczki, tak samo woreczki potrafią piąć się do góry, jak i ich ceny potrafią spadać. Jest to alternatywna forma inwestowania pieniądza, ponieważ tak jak na giełdzie, powtarzam się jeszcze raz, mamy tutaj inwestycję alternatywną, czyli inwestujemy w pieniążki, w woreczki i liczymy na zysk. Patrzymy, jak notowania danego woreczka idą do góry, jaka jest popyt, jaka jest podaż i wyciągamy wnioski na przyszłość, które monety i które roczniki są najbardziej poszukiwane. Oczywiście inwestorów jest bardzo dużo, woreczków jest zakupionych bardzo dużo. Ludzie mają pochowane, pewno część z Was, co mnie ogląda, też macie takie woreczki w domach. No i tylko pytanie, ile ich się zachowa za 20-30 lat i jaka wtedy będzie cena. Na przykład pięciogroszówka 1993, cena na sztukę około 50 zł, czyli można wywnioskować, że 50 zł razy 100, czyli cena woreczka około 5000 zł, pięciogroszówki, czyli nominalnie w NBP ten woreczek kosztował 5 zł, a dzisiaj ten, który widzicie przed sobą, 2014, kosztuje 160. Jaki wzrost ceny od wyjścia, wybicia tej monety do dzisiaj na przestrzeni 7 lat. Patrzymy na to w kategoriach przyszłościowych, nie 7 lat, ale na przykład 30, 40 i wtedy można stwierdzić, że to była dobra inwestycja, albo przejechać się i na rynek w momencie, kiedy zostaną zlikwidowane 1, 2, 5 groszówki, pewno będzie to niebawem. Wtedy ich ceny rzeczywiście zaczną iść do góry, bo będzie to moneta teoretycznie już wycofana z obiegu i wtedy dopiero ceny zaczną pokazywać się prawdziwe na rynku. Dobrze, ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!